Proszę Państwa, w ostatnią sobotę miało miejsce bardzo doniosłe wydarzenie. W Warszawie odbyło się Zgromadzenie Obywatelskie, organizowane głównie przez Prawo i Sprawiedliwość, ale także przez szeroko rozumiany obóz polskiej prawicy, środowisk patriotycznych. To Zgromadzenie Obywatelskie miało na celu z jednej strony pokazanie patologii, jaka dzisiaj dzieje się w Polsce, tego wszystkiego, czego jesteśmy świadkami za sprawą kolejnych afer rządu Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. A z drugiej strony to Zgromadzenie Obywatelskie miało pokazać drogę, jak wyjść z tych kłopotów. Tą drogą jest zjednoczenie sił patriotycznych, sił prawicowych, sił, które chcą, aby Polską rządzono lepiej i mądrzej. Jarosław Kaczyński, był premier i prezes Prawa i Sprawiedliwości, podpisał w trakcie tego spotkania porozumienie z prezesami dwóch innych mniejszych ugrupowań prawicowych, panem Jarosławem Gowinem, liderem Polski Razem, i panem Zbigniewem Ziobro, liderem Solidarnej Polski. Mam nadzieję, że w ten sposób podpisane porozumienie będzie pierwszym krokiem do tego, aby odsunąć Platformę Obywatelską i PSL od władzy. Jeżeli chcemy wygrywać, musimy iść do tych wyborów razem. Polska prawica powinna iść razem. Było nieraz wiele nieporozumień, niepotrzebnych sporów, sporów często drugo- lub trzeciorzędnych. Udało się je dzięki wysiłkowi przede wszystkim Jarosława Kaczyńskiego, który nie musiał, wygrał te wybory zdecydowanie ostatnio z tymi mniejszymi ugrupowaniami, ale chciał. Chciał pokazać, że jesteśmy w stanie szukać porozumienia, że jesteśmy w stanie zrobić to lepiej. Uważam, że to, co się stało w sobotę, jest świetną wiadomością nie tylko dla tych wszystkich, komu są bliskie wartości konserwatywne, prawicowe w Polsce, ale jest świetną wiadomością w ogóle dla wszystkich Polaków, bo zjednoczona prawica wokół Prawa i Sprawiedliwości to gwarancja mądrych, skutecznych, dobrych rządów, które po najbliższych wyborach parlamentarnych, miejmy nadzieję, będą zmieniały na lepsze oblicze naszego kraju, modernizując go i prowadząc na ścieżkę szybkiego wzrostu gospodarczego, co jest nam niezwykle potrzebne. Mam także nadzieję, że taki rząd będzie w stanie te wszystkie ważne sprawy, sprawy dotyczące polityki historycznej, wartości patriotycznych, szacunku dla naszej tradycji, że będzie ten rząd stawiał te sprawy na właściwym miejscu i dzięki temu będziemy państwem nowoczesnym, osadzonym na silnych fundamentach naszej wspaniałej przeszłości i tradycji, czego wszystkim sobie i Państwu życzę.